Witam serdecznie na moim unboxingu Assassin's Creed 3. Wersja na PlayStation 3 dostępna na polskim rynku. Niestety zerwana jest folia, no ale nie zdążyłem się powstrzymać przed zerwaniem. Dopiero później wpadłem na pomysł, żeby nagrać krótki filmik. Także zapraszam do oglądnięcia. Tak oto prezentuje się pudło. Wszystko po polsku. Przeznaczone na rynek polski. Folia zdarta, trudno. Otwieramy. Solidne kartonowe pudło. To już bez żadnych polskich akcentów, wiadomo. Wersja na każdy rynek. Idziemy dalej. Zaczniemy może od takich drobniejszych rzeczy. Pudełeczko, Steelbox. Bardzo fajne. Z głównym bohaterem. O, tutaj, nie wiem co to jest, zakładka pewnie jakaś. Koperta z pocztówkami. Artbook, jak zwykle wykonany przez Ubisoft solidnie. No, to co najważniejsze, czyli gra. Po polsku. No, pudło jak pudło. No i najważniejszy element dla kolekcjonera. Figurka Connora. Dostępna tylko w wersji kolekcjonerskiej Freedom Edition. Ja nie będę jej rozpakowywał. W każdym razie widać, jak wygląda. Dla porównania figurki z poprzednich części. Wielkość zbliżona. No nic, czas się za rozegranie.